Czołem, moi drodzy, to jest Rugby Crossbar, a jestem Oliwer Pilarowski. Polki i Polacy dostarczają nam ostatnio sporo emocji. Zapraszam więc na Rugby Express. Zaczynamy! Ostatni mecz męskiej reprezentacji Polski z Chorwacją zakończył się historycznym zwycięstwem dla biało-czerwonych. Zanim przejdziemy do analizy, to chciałbym podkreślić, jak wielkim zaszczytem było dla mnie towarzyszenie naszej reprezentacji w tym dniu meczowym. Muszę przyznać, że było to zdecydowanie najlepsze doświadczenie w moim życiu. Co więcej, był to mój pierwszy mecz reprezentacji Polski, na którym miałem okazję być. Tak więc jeszcze raz dziękuję za zaproszenie i wyróżnienie, a wszystkim uczestnikom tego wydarzenia za stworzenie niesamowitej atmosfery. A teraz przejdźmy do analizy meczu. Polska wygrała z Chorwacją 58-27. Ostatni mecz, w którym Polacy przekroczyli próg 50 punktów, odbył się w 2008 roku, kiedy to biało-czerwoni wygrali z Łotwą 55-0. Trzeba dodać, że po raz pierwszy w historii meczów Polski z Chorwacją spotkanie wygrali gospodarze. Poza tym dzięki tej wygranej awansowaliśmy z 33 na 32 miejsce w światowym rankingu. Przyjrzyjmy się statystykom. Polska zdobyła 9 przyłożeń, z czego 5 nasi kopacze Wojciech Piotrowicz i Daniel Gdula podwyższyli. Oprócz tego Piotrowicz wykorzystał kop z rzutu karnego. Chorwaci natomiast zdobyli 4 przyłożenia, choć przynajmniej jedno z nich nie powinno absolutnie zostać uznane. Mam na myśli akcję, w której rugbista podskoczył nad ruakiem. Przyznam, że zupełnie nie zrozumiałem decyzji sędziego, ale na szczęście nie miało to przełożenia na całe spotkanie. Wracając, goście podwyższyli swoje dwa przyłożenia i wykorzystali kop z rzutu karnego. No i niestety, ale nigdzie nie mogłem znaleźć bardziej dogłębnych statystyk z tego meczu. Jednak jako obserwator mogę powiedzieć, że nasz atak był bezlitosny, a obrona Chorwatów nie miała zbyt wiele do gadania. Nasza drużyna wyglądała lepiej fizycznie, choć polska defensywa też nie była bezbłędna. Jak słusznie zwrócił uwagę Daniel Gdula, daliśmy Chorwatom więcej punktów niż Litwinom czy Czechom. Ale poza tym wydaje mi się, że ten zespół zrobił wielki krok do przodu pod kątem komunikacji na boisku i gry w ofensywie. Efektem są 3 zwycięstwa z rzędu, co prawda w niższej dywizji, ale jednak. Zobaczymy, jak będzie w następnych wyjazdowych meczach z Luksemburgiem i Szwecją. Przypomnę tylko, że po tych spotkaniach czeka nas runda rewanżowa. A tutaj jeszcze szybki rzut oka na tabelę. Trzeba przyznać, że wygląda to obiecująco. Podzielcie się swoimi przemyśleniami odnośnie naszej reprezentacji. Z racji tego, że jest to ostatni Rugby Express przed rundą wiosenną, spójrzmy na tabelę Ekstraligi i terminarz. Od listopada tabela prezentuje się następująco. Pogonia Wenta Siedlce spędziła zimę na fotelu lidera. Drugie miejsce zajął Orlen Orkan Sochaczew, a trzecie Energa Ogniwo Sopot. Lifestyle Catering RC Arka Gdynia uplasowała się na czwartej pozycji. Za nią Juvenia Kraków i Edach Budowlani Lublin. Budowlani Wizja Met Łódź na siódmym miejscu, a na ósmym Drewpal 2 RC Lechia Gdańsk. Na ostatnim miejscu Budmex Rugby Białystok. Trzeba zwrócić uwagę na to, że Orkan Sochaczew, Ogniwo Sopot i Rugby Białystok Zagrali o jeden mecz mniej od reszty drużyn. Zerknijmy na terminarz. W tym tygodniu Budmex Rugby Białystok zagrają zaległe spotkanie z Energa Ogniwem Sopot. To będzie prawdziwy test dla białostoczan przed rundą wiosenną. W 11. kolejce Ekstraligi Rugby zagrają przeciwko sobie Budowlani Lublin i RC Lechia Gdańsk. Juvenia Kraków podejmie u siebie drużynę Budowlanych Łódź. Pogoń Siedlce zmierzy się z klubem z Białegostoku. Ale zdecydowanym hitem tej kolejki będzie spotkanie Ogniwa Sopot z Orkanem Sochaczew. Zobaczymy, kto lepiej wykorzystał tę przerwę zimową. A wy napiszcie w komentarzach, jak widzicie rundę wiosenną. Zapraszam na powtórkę z historii. Nadszedł rok 1967. W polskiej lidze wzięło udział 7 zespołów. Skra Warszawa, Orzeł Warszawa, Czarni Bytom, Lechia Gdańsk, Polonia Poznań, Poznania Poznań i po raz pierwszy w historii Ogniwo Sopot. Mistrzostwo Polski już czwarty raz z rzędu wywalczyła Skra Warszawa. Srebro zdobył Orzeł Warszawa, a brązowy medal Lechia Gdańsk. Dodam, że w 1967 roku po czteroletniej przerwie odbyły się Mistrzostwa Polski Juniorów, które wygrała drużyna z Gdańska. W tamtym roku nasza drużyna narodowa rozegrała 3 mecze. W pierwszym z nich Polacy pokonali NRD skromnym wynikiem 3-0. W starciu z Czechosłowacją padł remis 6-6, a w ostatnim spotkaniu biało-czerwoni ulegli Rumunii 28-3. Kobieca reprezentacja Polski w rugby 7 zajęła 6. miejsce w pierwszym turnieju Challenger. W Kapsztadzie odbył się pierwszy turniej z cyklu HSBC Sevens Challenger. Polskie rugbistki zmierzyły się w grupie D z Samoa i Kenią. W pierwszym spotkaniu biało-czerwone pokonały reprezentację Samoa 31-19. Niestety w trakcie gry kapitan reprezentacji Polski Natalia Pamięta doznała kontuzji mięśnia dwugłowego uda. W starciu z Kenijkami Polska niestety przegrała 29-7 i zajęła ostatecznie drugie miejsce w grupie. Gdyby tego było mało, w tym meczu Ilona Zaiszliuk doznała kontuzji obojczyka. Także był to dość pechowy turniej dla naszej kadry. W niedzielę Polki stawiły czoła drugiej drużynie z grupy A, Czeszkom. I tutaj nasze zawodniczki zdeklasowały swoje rywalki 41-5. Dzięki temu nasza reprezentacja awansowała do meczu o piąte miejsce, lecz niestety tutaj lepsza okazała się Tajlandia, która wygrała z Polską 28-17. A już w ten weekend odbędzie się drugi taki turniej i znowu w Kapsztadzie. Kibicujmy więc jak tylko możemy. Nowa runda, nowe twarze. Przejdźmy więc do rubryki transferowej. I tak, Oskar Borkowski z Białegostoku przeniósł się do Ogniwa Sopot. To naprawdę ciekawie zapowiadający się transfer i wielka szansa dla tego zawodnika.
Zobaczymy, jak się sprawdzi w młynie Sopocian. Do Juvenii Kraków z kolei dołączył Uzokan Jenohi. Jest to gracz trzeciej linii młyna pochodzący z RPA, który miał już okazję się wykazać w sparingach z Dragonem Brno i Budowlanymi Lublin. Zawodnik grał wcześniej dla Pirates Rugby Club, drużyny z Johannesburga. Edach Budowlani Lublin również się wzmacniają. Klub pozyskał Austina Davidsa z RC Lechii Gdańsk. Rugbista ten pochodzi z RPA i będzie grał jako dziesiątka. Do zespołu dołączył także Gerhard Thirion, Namibijczyk grający na pozycji młynarza. Szczebel niżej Jarocin też się zbroi. Sean Van Wyk z RPA zasili drużynę Sparty. Co ciekawe, Sean może grać zarówno w formacji młyna, jak i formacji ataku. Jak widać, na transferowym rynku nie ma nudy. Jestem ciekaw kolejnych wzmocnień. A teraz czas na newsy z reszty świata. Trener drużyny Chiefs, Clayton McMillan, od lipca będzie pełnił funkcję głównego trenera Munster Rugby. Nowozelandczyk podpisał trzyletni kontrakt z irlandzkim klubem. McMillan nie jest kimś obcym dla Munster, gdyż w listopadzie ubiegłego roku poprowadził on drużynę All Blacks, która zagrała sparring z tym klubem. Oto co powiedział przyszły trener w jednym z wywiadów. Jestem zaszczycony, że dano mi szansę poprowadzenia Munster, kultowego klubu o bogatej historii. Prowadzenie All Blacks przeciwko Munster w zeszłym roku pozwoliło mi zrozumieć ogromną dumę i pasję graczy klubu, personelu i szerszej społeczności rugby. To była niesamowita atmosfera i pozostawiła trwałe wrażenie. Jestem podekscytowany ambicją i podstawowymi wartościami klubu. Są one bardzo zbliżone do moich i nie mogę się doczekać dołączenia do zespołu w lipcu. Munster Rugby znajdują się obecnie pod tymczasowym dowództwem Iana Costello, odkąd Graham Rowntree w październiku zeszłego roku złożył rezygnację z tej funkcji. W międzyczasie klub przeprowadza kolejne roszady na zapleczu. Ian Costello został mianowany na nowo utworzone stanowisko menedżera generalnego, a trener ataku Mike Prendergast od lipca awansuje na stanowisko starszego trenera. Sporo się dzieje w Munster. Ciekawe, czy z tej mąki będzie chleb. Handre Pollard opuści Leicester i wróci do Bulls. Południowoafrykański łącznik ataku i dwukrotny mistrz świata zamierza wrócić do swoich korzeni. Pollard ma podpisać dwuletni kontrakt ze swoim dawnym klubem Bulls, który zacznie obowiązywać 1 lipca. Przed opuszczeniem drużyny z RPA Handre wystąpił w 62 meczach i zdobył 629 punktów dla klubu z Pretorii. Jestem naprawdę wdzięczny za tę okazję. To coś, czego nie traktuję jak coś oczywistego. Możliwość powrotu do domu po kilku wspaniałych latach spędzonych za granicą. Jestem niesamowicie podekscytowany. Rozpocząłem karierę w Vodacom Bulls, a te 6 lat odegrało ogromną rolę w osobie i zawodniku, którym jestem dzisiaj. Ta drużyna i franczyza zawsze zajmowały szczególne miejsce w moim sercu i nie widzę siebie nigdzie indziej w RPA. Leicester Tigers. Jestem niezwykle dumny, że jestem i byłem częścią tego klubu i grupy. To były trzy najprzyjemniejsze sezony w mojej karierze i będę na zawsze wdzięczny, że byłem w tym zespole. Nadal jest wiele meczów do rozegrania i cieszę się, że mogę zakończyć sezon i mój czas w Leicester Tigers na wysokim poziomie. Powiem tak, dla Leicester i ogólnie dla całej ligi jest to z pewnością wielka strata. To najwyższej klasy zawodowiec i jestem ciekaw, czy Tygrysy sprowadzą kogoś na jego miejsce. Ale dla samego zawodnika jest to szansa na kontynuację pięknej historii, w której wciąż może walczyć o te najwyższe cele. Dajcie znać, co myślicie o tym transferze. Jak zwykle na końcu spójrzmy na tabelę. Na pierwszym miejscu w Pucharze Sześciu Narodów Irlandia, która wygrała wszystkie swoje dotychczasowe mecze. Na drugiej pozycji Francuzi, którzy w następnym spotkaniu zagrają z Irlandczykami. Ten mecz może przesądzić o losie pucharu. Niżej mamy Anglię, która również jest głodna sukcesu. Szkoci sfrustrowani po ostatnim meczu z Anglią powalczą w najbliższym spotkaniu z Walijczykami. Przed Włochami dwa trudne mecze z Anglią i Irlandią. Ostatnio przegrali oni sromotnie z Francją, więc nie wygląda to obiecująco. A Walia pomimo ostatniej porażki z Irlandią postawiła u siebie twarde warunki i tanio skóry nie sprzedała. Zobaczymy, jak będzie w następnych meczach. W Top 14 sytuacja wygląda następująco. Toulouse na pierwszym miejscu, za nią Bordeaux i Toulon. Całkiem stabilnie wygląda sytuacja Lyonu. Ogromnym rozczarowaniem jest z kolei załamująco kiepska dyspozycja La Rochelle. Ta drużyna przegrała 6 meczów z rzędu, biorąc pod uwagę też rozgrywki pucharowe. W URC nic się nie zmieniło w kwestii pierwszego miejsca. Nie zabrakło nam w ostatniej kolejce niespodzianek, takich jak chociażby zwycięstwo Edynburga nad Munster, Stormers nad Bulls czy Ospreys nad Glasgow. Kiepsko wygląda sytuacja w Ulster. Ten klub z pewnością ma wyższe ambicje, ale coś im w tym sezonie nie idzie. A zespół Dragons wciąż bez zwycięstwa w lidze od 21 września zeszłego roku. Na szczycie tabeli Super Rugby Pacific znaleźli się Chiefs, którzy rozpoczęli sezon od 3 zwycięstw. Nieźle weszli w sezon Highlanders, gorzej natomiast wygląda sprawa dla Blues i Crusaders. Tak naprawdę ciężko jest teraz wytypować mistrza, tegoroczne rozgrywki są bardzo zacięte i dosyć nieprzewidywalne. Napiszcie w komentarzach, jak radzą sobie wasze drużyny. Na dzisiaj kończymy. Jeśli spodobał Ci się film, zostaw kciuka w górę oraz subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Chciałbym również podziękować osobom, które wspierają mnie na Patronite i postawiły mi kawę na Butcoffee. Może tym razem Ty postawisz mi kawę. Z góry dziękuję. I jeszcze takie szybkie info, że już niedługo na kanale pojawi się kolejny materiał specjalny, więc bądźcie czujni. Trzymajcie się i do zobaczenia!